Wszystkie moje filmy oglądacie dzięki Adamowi G.
Siemaneczko, z tej strony ja, Polski Burek Ogórek i witam was w moim vlogu. Tak, na tle tego komputera mojego chciałem wam powiedzieć, że już za niedługo będzie symulator farmy 2009, już jest 22,2% i w sumie co tu dużo mówić. A jak widać, to kupiłem nowe mikro i nie wiem, czy będzie widać. 2,2, już jest 2,2. No to jeśli jest, no już za niedługo właśnie, bo ten widz mi pisał wszędzie, na Facebooku, nie, na Facebooku, na YouTube, w komentarzu, tak, na Facebooku, na sobie, nie? Na fejsie i na naszej stronie. Link do strony polskiego Burka Ogórka macie w opisie. No i co tu wiele jeszcze mówić. Nagrywam tym mikrofonem. No i jak widać, tym mikrofonem nagrywam. No, dobra. No to ja nazywam się Polski Burek Ogórek. Jeśli się spodobał ten materiał, możesz udostępnić go na fejsie. Narka i cześć!